Proszę pana, pękła mi rurka przy zlewie. Trzeba wstawić nową rurkę, kranik przelotowy i wyjście do baterii.
Masz pan chwilkę czasu?
Mam.
No i patrz pan, ze łba mię wyszło, no. Jasiu! Jasiu!
To jest, panie majster.
Kochany, obejrz pan drzwi z tamtej strony. Znaczy opuść pan pomieszczenie pracownicze. Jak ja zawołam, to pan wejdziesz. Jasiu! Jako mój uczeń kształcisz się umiał na nauce. Co to jest, mój chłopcze?
To jest rura, panie majster.
Tak jest. A do czego jest ta rura?
Ta rura jest do niczego.
Tak jest. Weź teraz kajecik, ołówek i pisz. Będzie lekcja teoretyczna, rozmowa z klientem. Ej!
Więc proszę pana, pękła mi rurka.
Zaraz, chwileczkę. A dzień dobry kto powie? Młodzież słucha, ona się uczy.
Dzień dobry. Więc proszę pana, pękła mi rurka przy zlewie, trzeba wstawić nową rurkę, kranik przelotowy i wejście do baterii.
Ale czy masz pan chwilkę czasu?
Mam.
To idź pan sobie do kina na jakiś film, co pan jeszcze nie byłeś. Jasiu, podkreśl wężykiem, że to jest dowcip.
Proszę pana, ale woda mi się leje.
I musi się lać. Dana woda podlegająca ciśnieniu, napotykając na otwór, czyli szczelinę, wypływa. Praw fizyki pan nie zmieni się, nie bądź pan głąb.
Jak to ja...
Głąb zapisałeś?
Zmienisz, nie bądź pan głąb.
Pan głąb. Teraz uważaj, będzie się stawiał.
Proszę pana, ale ja chciałem pana uprzedzić, że ja mam gwarancję na naprawę tej rurki.
No, to zmienia postać rzeczy. Masz pan tu książkę Życie nie zażale, nie pisz pan, że pan majster odmawia naprawy gwarancyjnej.
Będzie pan miał nieprzyjemności, proszę pana.
Kochany, wiesz, co oni mogą mnie zrobić? Jasiu, powiedz panu.
Oni mogą panu majstrowi skoczyć. Tak?
Tak jest. Mogą mnie skoczyć.
A gdzie oni mogą panu skoczyć?
No Jasiu, powiedz panu, no.
Oni mogą panu majstrowi skoczyć tam, gdzie pan może pana majstra w dupę pocałować.
Dobrze. Tak jest, tym, że... Jasiu, jeżeli używasz wzrotu, tam gdzie pan może pana majstra żałować, zawsze zostawię takie niedomówienie, więc inteligentnie.
Całować.
A poza tym bardzo dobrze. No pisz pan zażalenie, nie bądź pan rura.
Jak to ja mam nie być rura?
No, nie bądź pan rura i nie pękaj pan.
Wężykiem, wężykiem.
Tak jest, wężykiem.
No ja nie pękam, tylko po co ja mam pisać, skoro wiem, że to i tak nic nie da, prawda?
O, będzie mięknął. No dobrze, dobrze, blisko, blisko, ciepło, kombinuj pan, kombinuj.
No, jeżeli pan, prawda, nie chce w ramach gwarancji, to może tak jakoś, prawda, prywatnie.
Prywatnie? To jest inna rozmowa. Pisz punkt drugi.
Dwa.
Robota prywatna. Po francusku travail privé. To jako ciekawostkę zawodowe zapisz. No więc słucham pana, o co się właściwie rozchodzi?
No proszę pana, pękła u mnie rurka przy zlewie i trzeba wstawić nową rurkę. Kranik przelotowy, wie pan, wyjście do baterii tam
I nie ucz pan ojca dzieci robić.
Wężykiem, wężykiem.
O ja! Gdzie szanowny pan zamieszkuje?
przy Placu Wolności.
Przy placu Wolności?
No co, nie wolno?
Nie, nie o to się rozchodzi.
Proszę pana, ale przecież ja panu zapłacę.
Panie, pańskie pieniądze to ja...
Co?
Niedomówienie. Kochany, po lekcji weźmiesz nowy kranik przelotowy, rurkę do baterii, pójdziesz na plac Zwycięstwa, rozumiesz?
Wolność. Wolność.
Cisza jest, teraz ja mówię, nie? Pójdziesz zatem na plac Zwycięstwa i założysz do tej Kowalskiej, ona już pół roku czeka.
Ta nam te czekoladki przynosiła bileta do cyrku.
No ta sama, tylko wyszła mnie ze łba, dopiero pan szanowny był łaskaw miło nie przypomnieć, no.
Proszę pana, to może przy okazji i do mnie, prawda, to niedaleko, wie pan, woda mi się leje, ja chciałem sobie, wie pan, kafelki założyć i...
<laughs> Kochani, pan masz drobnomieszczańskie nawyki. Pan chciałbyś mieć tak, zimne wodę osobno, ciepłe osobno, szczelne rurki, kafelki, duperelki, kraniki, dywaniki. Chamstwo. I drobnomieszczaństwo z pana wylasło.
Proszę pana, a pan się zachowuje skandalicznie.
Oj, kochany, nie znieważaj robotnika.
Które wraz z chłopem i inteligentem pracującym stanowią zdrową siłę narodu. Zapisałeś?
Nie, ja to znam na pamięć.
Patrz pan, taki szyli to zna na pamięć. A pan nie znać, bo pan jesteś cham, ćwok, nieuk, swołocz i woda na młyn od wetowców z Bonn! Won!
A pan się zachowuje jak kelner, proszę pana.
O, Jasiu, pokaż panu, jak się u nas zachowuje kelner przy pracy. Nie zgrzałeś się?
Jest.
Weź kajecik, ołówek i pisz. Chamstwu w życiu.
Chamstwo w życiu.
No jak piszesz chamstwu? No jak piszesz chamstwu? No jak?
No tak, tak.
No, no. No może i dobrze. Chamstwu w życiu należy się przeciwstawiać siłą,
Siłą, siłą, siłą, siłą, siłą, godnością osobistą.
siłą i godnością osobistą. To była taka scenka kabaretowa do śmichu, bo wszystkie co raz lubię się pośmiać, ale było i koniec. A teraz kto się zacznie śmiać, ten dostanie w ryj.
Wężykiem, wężykiem dostanie.
Tak jest, będzie.